Wojciech Banach. Pochwała delikatności. Dobrzy ludzie chwalą piękno i pana, który im dostarcza choć trochę światła na drogę, choć trochę pieniędzy na światło i jeszcze nieco drogi w najbliższej perspektywie. Dobrzy poeci, warcząc niekiedy dla zasady, zapisują to wszystko delikatnie na opłatkach wierszy i oglądają pod światło papier z nadzieją na odkrycie mistycznych znaków. Obiecuję poprawić się dzisiaj w nocy, pełen pozytywnych refleksji, z wyjątkową czułością będę głaskał gładką szyjkę przez banderolkę akcyzy. Czytał Bogdan Dmowski.